Dobry wieczór Państwu, Tomasz Szwejgiert, wydarzenie dnia. Szanowni Państwo, niewątpliwie wydarzeniem dnia są groźby wobec Jurka Owsiaka i Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Wiecie Państwo, te groźby są realne i nawet e, patrzeć przez pryzmat morderstwa pana Adamowicza, e, należy przedsięwziąć bardzo takie poważne środki ostrożności. E, ja pamiętam, że już kiedyś były takie sytuacje, e, Jurek Owsiak korzystał z ochrony, e, między innymi też tam moi ludzie to robili. Pamiętam, jak jednym z tych głównych ludzi był, był taki kolega Mikołaj tam robił. Później Jurek już, już takiej ochrony nie miał. Ochrona funkcjonuje na Woodstocku czy na tych wszystkich innych wydarzeniach. Natomiast, wiecie Państwo, to jest coś niebywale ohydnego, ponieważ tę falę hejtu nakręca Republika, nawet telewizja Republika i pan Sakiewicz, który tutaj w tej chwili, zobaczcie, co on robi, on deprecjonuje w ogóle to, że ktoś grozi Jurkowi Owsiakowi i ludziom Wielkiej Orkiestry. Mówi, że to nieprawda. Ja pamiętam, jak było, była wielka awantura o to, że ktoś strzelał do telewizji Republika z jakichś plastikowych kulek. Nie wiem, czy pamiętacie Państwo taką aferę. Była taka afera, że jakiejś pani księgowej, czy do pani kasjerki strzelał ktoś z plastikowych kulek. Były naprawdę bardzo różne koncepcje. Kto to, co tutaj się dzieje. No pamiętam, koledzy sobie, policjanci żartowali, że jeżeli zamiast do pani księgowej powinni do, do Sakiewicza, bo łatwiej trafić, prawda? <laughs> Bo to wtedy to, to są żarty oczywiście, bo nie wolno do nikogo strzelać z, z niczego. I tutaj, wiecie Państwo, ja pamiętam, jak bardzo mocno była no, długo przez PiS tak, trzeba powiedzieć, dopieszczana sprawa tego zamachu na biuro wyborcze PiS. <clears throat> Rzeczywiście jakiś człowiek, który był no, bardzo e, zdesperowany e, zastrzelił w biurze wyborczym PiS pana Rosiaka, o ile się nie mylę. Tak, bo chodził z takim walterem P P K i tam, i tam mówił, że chce zabić Kaczyńskiego. No wszędzie na świecie znajdują się tacy ludzie zdesperowani. Pamiętam, no wtedy było to niezwykle ważne. Po tym wydarzeniu <clears throat> Jarosław Kaczyński taką dużą wagę zaczął przywiązywać do ochrony. Jak wiecie Państwo, wziął sobie tą ochronę tej firmy, która nazywała się Grom Group, pana Tomka Kowalczyka, i no ta ochrona była chwilami rzeczywiście do takich kuriozalnych rozmiarów e, rozrosła się. Jakieś takie dziwne rekrutacje. Poza tym Jarosław Kaczyński nie chciał korzystać z ochrony, która przysługiwała mu z ochrony e, Służby Ochrony Państwa. On tylko chciał e, tej prywatnej firmy. To było takie dosyć, to było takie, takie dosyć dziwne. Ja spodziewałem się, że jeżeli ktoś będzie się tym zajmował, no to w zasadzie tutaj dokonały, dokonały się, były dokonane jakieś przestępstwa. No wiecie Państwo, nie ma możliwości, żeby prywatna firma e, chroniła e, wicepremiera do spraw bezpieczeństwa, który, który tutaj e, dysponuje taką wiedzą, takimi materiałami i przebywa często w kancelarii e, premiera, gdzie no, praktycznie dostęp tej prywatnej firmy jest ograniczony. Ta prywatna firma tam nie powinna wchodzić i oni tam mieli swoje pokoje. Tak, wiecie Państwo. Poza tym rekrutowali do tej firmy ludzi, którzy pracowali między innymi, czy służyli między innymi w żandarmerii wojskowej, czy byli na etatach w C B A, czy jeszcze w innych miejscach, ale byli też ludzie, którzy, tak był taki materiał, śmieli się, o, o, że rekrutują ogrodników z barki. No i Państwo, to było takie kuriozalne, bo nikt się nie wyśmiewał z ludzi, którzy ciężko pracują, jest ogrodników z barki, ale to były, byli ludzie angażowani z takiego klucza mm, takiej szyb, szybkiej ścieżki. Wiecie Państwo, bo sama ochrona osobista jest niezwykle trudną częścią tego zawodu ochroniarza. To wymaga długich szkoleń, wymaga doświadczenia, naprawdę wymaga dużej sprawności fizycznej. To, to jest taka część tej, tych działań ochronnych, które są elitą tej, tej grupy zawodowej. A jeżeli ktoś chce tam angażować ludzi, no tak bezpośrednio z takiego klucza niezawodowego, ale z klucza jakiegoś takiego towarzysko, powiedzmy, rodzinnego czy, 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 czy sąsiedzkiego, to, to jest słabo i to było opisywane, że między innymi też tacy ludzie tam są. Wiecie Państwo, jak e, słucham e, pana Sakiewicza, jak słucham e, tych ludzi e, z jego otoczenia, to rzeczywiście ten mechanizm napędzania hejtu jest niezwykle groźny. Prawda? Bo zwróćcie Państwo uwagę, tak jak chociażby wypowiedział się Paweł Kukiz, bo Paweł Kukiz opowiadał, że rzeczywiście, że on przez kilka lat współpracował z panem Jerzym Owsiakiem, że on doskonale zdawał sobie sprawę, jak to wszystko funkcjonuje i że podobało mu się. Natomiast jak zobaczył, że pan Jerzy Owsiak zbiera na karetki wtedy, kiedy rząd kupuje sobie własne limuzyny, to coś w nim pękło i on przestał tam w ogóle to robić. No takie, że to ta motywacja średnia, no, no, że gdyby zdecydowali się i że gdyby zbierali na jakieś choroby onkologiczne, jakieś rzadkie, to on by dalej się na to pisał, się zgadzał. No, wiecie Państwo, on powiedział też rzecz, rzecz no, zbierali nie raz, no, ale to już zostawmy. E, powiedział też rzecz taką normalną, zachował się po ludzku, bo mówi, że w zasadzie on nie widzi powodu, żeby jeżeli podejdą do niego jakieś młodzi wolontariusze, to żeby nie dać tam do tej mm, puszki, bo to nic złego nie ma. Natomiast on woli zbierać na Caritas, czy ewentualnie na jakieś inne y, fundacje, czy, czy jakieś y, tutaj zbiórki, które, które są organizowane już, już nie, nie, nie jako orkiestra, tylko inne. No ma prawo. I, i twierdzi, że bardzo się angażuje w, w zbiórki dla Ukraińców. Wiecie Państwo, ale powiedział też jedną rzecz, niezwykle ciekawą rzecz. I to jest coś, co mnie Tutaj dotarło do mnie, bo ja nie mam, nie pałam jakąś największą atencją do, do pana Kukiza ze względu na to, jak on tam się zachowywał. Pamiętacie Państwo te wszystkie te cyrki z reasumpcją. Pamiętacie, to, to, to wyglądało kuriozalnie i później jak szedł i, i po tej reprymendzie u Jarosława Kaczyńskiego głosował odwrotnie. Tak, to było słabe. Ale teraz powiedział rzecz normalną. Bo ja kiedyś rzeczywiście lubiłem i szanowałem Kukiza, kiedyś wydawało się, że jest facet, który ma własne zdanie i, i tutaj będzie zupełnie inne w polityce te wartości prezentował. Ale powiedział tak teraz, że to, że Republika odradza, żeby zbierać na Owsiaka, no to jej sprawa, ale ona to zamienia tym, że każe zbierać na siebie. I to już jest słabe. Tak, szanowni państwo, to już jest słabe. I ja nie chcę nikogo oskarżać, ale to, co właśnie oni robią i tak jak dezawuują to, bo Owsiak nigdy się nie skarżył, że ma, że jest w jakiś sposób zagrożony. Teraz mówi, tłumaczy, co jest. Dobrze, że to robi. Zobaczcie, a Sakiewicz to dezawuuje. I mówi, niemożliwe, żeby tak było. Nie, tak się nie dzieje. Absolutnie nie. Nie, to jest taka metoda właśnie tych ludzi. To ja to się z tą metodą spotykałem nieraz. Tak to wygląda. Zresztą teraz Jurek Owsiak odmówił ochrony policyjnej w takiej formie, że ci ludzie będą cały czas przy nim, nie chcieli. Ja pamiętam w dwa tysiące dwudziestym roku nam, mnie i Jankowi, Sąd Okręgowy w Warszawie złożył wniosek do komendanta głównego policji o przydzielenie nam ochrony. Żeśmy ujawnili informacje takie o działaniach C B A i PiSu. I wiecie Państwo, ci policjanci się śmieli, my rozmawiali z Jankiem, później ja byłem w innej komendzie i, i, i moi mieli podobne zdanie. Tłumaczyli, że no to znaczy wszystkim was mamy chronić przed służbami specjalnymi, przed Kamińskim. No tak. Także my też odmówiliśmy tej, tej ochrony takiej bezpośredniej. Ja rozumiem Jurka Owsiaka, tylko że my mieliśmy wtedy jeszcze inne motywacje, bo i pisaliśmy książkę o Kamińskim i jak wiecie Państwo, robiliśmy różne materiały, kontaktowaliśmy się z różnymi ludźmi i, i, i oni chcieliby nas pilnować dwadzieścia cztery godziny na dobę, bo to by im ułatwiło pracę, nam by uniemożliwiło e, te działanie. Także Patrząc teraz na ten wysyp nienawiści, to musimy, szanowni Państwo, bardzo mocno na to reagować. Nie można pozwolić tego, do, do tej nienawiści. E, trzeba w zarodku to wszystko, że tak powiem, kończyć. Ja wierzę Jurkowi Owsiakowi, e, a oni, spodziewam się, wiecie Państwo, kto sieje wiatr, ten zbiera burzę. Ja mówię to już praktycznie codziennie, ale to widzimy. Widzimy tę butę, niestety ta buta również wśród, wydawałoby się, ludzi z naszej strony też się przejawia. Miejmy nadzieję, że to wszystko jakoś wróci do normy, a te takie skrajności i tych ludzi, którzy straszą, mam nadzieję, że ustali policja, bo policja działa coraz lepiej w odróżnieniu od innych służb. Dziękuję Państwu za uwagę. Bardzo Państwa proszę o łapkę w górę i ewentualne wsparcie mojego kanału. Do widzenia Państwu.